Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Kilka słów o tablecie, czyli Samsung Galaxy Tab S sześć. Miałem okazję go trochę poużytkować, pobawić się nim, więc moje wnioski, opinie, co mogę powiedzieć, co jest fajne, co nie fajne. No więc zaczynajmy. Wykonanie. Z tyłu metal. Tutaj paski antenowe, tu też metal, tu też metal. No spoko, nie zdążył się porysować, za krótko go mam. Mocowanie rysika trochę mi się nie podoba, bo często on gdzieś tam ucieka, zwiewa. Nie trzyma się on tak na tyle mocno, gdzieś coś ruszacie, może Wam rysik uciec. Więc taki mój wniosek odnośnie rysika. Same wykonanie. Wydaje mi się, że nie jest do końca przemyślane. Używacie tabletu do grania, oglądania czegokolwiek, trzymacie go w ten sposób. Czy też to z jednej strony, czy też to z drugiej. No jest problem, bo zasłaniacie głośniki, które tutaj są. Grają zawsze cztery, więc ciągle dwa są przeważnie zasłonięte, no chyba że nie wiem, będzie on Wam jakoś tak leżał, czy coś w tym stylu. No głupie. To jest według mnie nieprzemyślane, nie działa to rozsądnie, nie powinno tak być. No i mi to się nie podoba. To jest jeden minus, chyba główny tego urządzenia. Poza tym reszta kwestii wykonania. Szkoda, że tutaj taka duża e, rameczka nam zostaje, znaczy się tak dużo jest przestrzeni czarnej dookoła. Szkoda, że to nie jest już pełen ekran i to mogłoby to moim zdaniem wypaść troszkę lepiej. Sama kwestia tego tabletu, wielkości. No to już bardziej pod mi laptop podchodzi niż, niż pod, pod właśnie tablecik, więc wydaje mi się, że jest troszeczkę za duży. Ja bym wolał ósemkę niż dziesiątkę, tak prywatnie. Ale no do konsumpcji czego się nadaje. Gry chodzą trochę dziwnie, czasami jest problem z akceleratorem, dziwnie mi to się grało. No wiadomo, tu sobie to zakrywacie, więc też, też no niezbyt jest to wygodne, więc raczej konsumpcja treści wideo, czyli jakieś Netflixy, H B O Go, YouTuby. No do tego tablet się sprawdza. Tablet jest niemiłosiernie szybki. Snapdragon osiemset pięćdziesiąt pięć naprawdę powoduje to, że ten tablecik działa. Działa tak, jakbym chciał. Działa w moim wrażeniu nawet szybciej niż, niż Note'y, niż, niż S-ki tegoroczne, no bo my mamy Exynosy, a tu mamy Snapdragona. Więc to wykonanie i działanie tego tabletu dla mnie jest jak najbardziej na tak i mi się tutaj to podoba. Jestem w stu procentach zadowolony z prędkości działania tego tabletu. To na plus. Co dalej? Głośniki. Jak to brzmi? Brzmi całkiem rozsądnie i dość głośno i donośnie, więc tutaj na te głośniki nie ma co narzekać, jak na tablet. Jest naprawdę dobrze. Kwestia aparatu. Trochę zdjęć pocykałem. No nie wychodzą one super tak jak zdjęcia z flagowych smartfonów, ale wiadomo, no kto będzie latał z tabletem i kto będzie robił zdjęcia tabletem, no to trzeba być jakimś dziwnym, mam wrażenie, żeby cykać foty z tabletu, więc to według mnie i no, no tyle.
Jak to nagrywa? Macie małą próbkę, możecie sobie teraz zobaczyć. Schodziłem akurat z górki, więc jest ruch, jest dźwięk, no to będziecie widzieli. Możecie sobie sami to ocenić.
Tak nagrywa Samsung Galaxy Tab S sześć. Troszkę się ruszyłem. Zobaczymy, jak to stabilizuje. No mniej więcej w taki otóż to sposób.
Kwestia kątów widzenia są dość dobre. Szczerze mówiąc, to mi praktycznie nie przeszkadzało. Jasność maksymalna samego tabletu praktycznie widzicie minimalna, jest dość minimalna, więc kwestie takie użytkowe, tego typu sprawy jak najbardziej moim zdaniem ok. Ważna sprawa, rysik. Te gesty, które mamy w Nocie i właśnie tutaj w rysiku, no nie podchodzi mi to. Nie zawsze to, to działa, nie zawsze to się przerzuca tak, jakbym chciał, chociaż teraz akurat nam się udaje. Kwestie zoomów i tym podobnych, no, no różnie. Czasami to działa, czasami nie. Ten góra dół przeważnie, ale inne jakieś dodatkowe, no nie do końca, więc tutaj akurat ja tego fanem nie jestem. Rysikiem możemy jak zwykle zrobić dużo, notatki, inteligentne coś wybrać, no, pisanie na ekranie, wiadomości odręcznie, te AirDoodle. Możecie sobie też coś pomalować. Ja akurat takim jakiś artystą nie jestem, ale patrząc, co niektórzy ludzie robią tego typu zabawkami, kolorowanki i te sprawy, no to szczerze mówiąc można, można tutaj się zachwycić tym, jeżeli tak naprawdę chcecie używać tego tabletu jako tabletu z rysikiem, rysować, malować, no to tutaj będziecie, myślę, że spokojnie, na pewno zadowoleni. Myślę, że ważna funkcja, możecie podpiąć tu klawiaturę, odpalić tryb Samsung DeX i w tym momencie ten tablet zmienia się praktycznie w laptop. Praktycznie, choć nie do końca. Co mamy w DeXie? Jak widzicie, no, proste pulpity, czyli skróty, co tutaj możecie zrobić, opuścić DeX Laba. Macie aplikację od razu, czyli standardowe tak naprawdę przyciski Androida, lista aplikacji, powrót do głównego wstecz, ostatnio otwarte. Tu macie to, co jest aktualnie uruchomione, mamy u mnie chwilowo pogoda. Dodatkowo w tej części może sobie tu rozwiniemy tematy odnośnie rysika, Bluetooth, bateria, czyli też możecie wejść do tego tutaj menu, co znacie klasycznie z telefonu. Możecie oczywiście wyrzucić klawiaturę ekranową, sterować głośnością, zrobić zrzuty ekranu. No praktycznie możliwości jest, jest wiele. Nie wiem, twórzmy sobie coś. YouTube'a, możecie tutaj go oczywiście używać w pełnym, w małym oknie. To jest kwestia oczywiście dowolna. Możecie przewijać, oglądać, sprawdzać pliki. No możliwości prawie takie same jak na komputerze, choć nie do końca. No troszkę zawsze inaczej się Wam te aplikacje otwierają. Przejdźmy sobie może do listy Odpalmy sobie jakąś grę, zobaczymy. Też możecie ją w oknie mieć odpaloną, więc tutaj możliwość takowa również istnieje. No cóż, ten tryb DeX myślę, że przydatna rzecz jak na, jak na, na, na tego typu tablet, no bo tu już troszeczkę inną, inaczej obsługujemy to wszystko, możemy sobie pootwierać kilka rzeczy w różnych oknach i ogarniać. No to, to jest fajniejsze niż gdyby to miało być na jednym ekranie jednego smartfona, no to na pewno. Cóż, jakie wnioski? Bo na pewno trzeba jakieś tutaj wnioski wyrzucić. Czy chciałbym to mieć, czy nie? Szczerze mówiąc, ja nie widzę zastosowania chwilowo tableta, mając normalnie komputer, laptop, którego używam na co dzień. Ja bym wolał, szczerze mówiąc, no mieć szybszy laptop, bo tableta nie potrzebuję, no chyba żeby było to troszeczkę mniejsze. Ja akurat wideo konsumuję na sześćdziesięciu pięciu calach, a nie na dziesięciu, więc no. Ale w podróży bym widział tego typu rozwiązanie. Widziałbym tego rozwiązanie tego urządzenia przy, przy jakichś tam dzieciach, zabawach. Czy miałoby mi to zastąpić w stu procentach komputer na Windowsie, którego potrzebuję do renderowania, do robienia dla Was filmów? No moim zdaniem na pewno nie. Ale jako całościowe urządzenie, poza tym, że głupio są umieszczone głośniki, bo zawsze je zakrywacie, no nie mam chyba zbytnio zastrzeżeń. No i tyle. Tyle w moim takim krótkim mniemaniu odnośnie Samsungowskiego Dexa. Aha, o ile jeszcze bateria. Bateria u mnie w teście, czyli Wi-Fi, jasność na maksa i odpalamy filmy z YouTube około ośmiu godzin wytrzymała, czyli no na siedem tysięcy czterysta amperogodzin, siedem tysięcy czterdzieści amperogodzin, tak duży ekran, myślę, że, że da to radę. No. Wiadomo, przy, normalnie nie używacie nigdy pełnej jasności, więc wtedy może być tego czasu na baterii troszeczkę dłużej. No i tyle. Tyle, co w Dexie zainstalowanych rzeczy, to widzicie, ja coś doinstalowałem. Jak chcecie, ja bym chyba bardziej brał wersję z, jeszcze z kart, na kartę SIM, czyli z internetem, a to jest tylko Wi-Fi, ale to takie tylko moje zdanie. Macie jakieś pytania? Chcecie coś więcej wiedzieć? Piszcie w komentarzach. Oczywiście całą playlistę odnośnie Dexa macie, więc możecie sobie zobaczyć różne filmy o nim. Jakieś tam porównania też są. No i cóż, na dzisiaj tyle. Samsung Galaxy Tab S sześć. Z tej strony Łucek. Trzymajcie się ciepło. Hej!